Siemano, siemano, z tej strony Rajek, witam was w kolejnym odcinku z Hero Zero, jest to bodajże odcinek dziesiąty. Troszkę mm, czasu odcinków nie było, natomiast w zasadzie nie było co nagrywać, ale dzisiaj będzie maśniutko, ponieważ trochę się pozmieniało, też jest zakończenie sezonu, także odbierzemy sobie wszystkie tam oponki, co są, znaczy nie wszystkie, ale odbierzemy sobie oponki, golda, expa i przede wszystkim seta. Przede wszystkim seta, zobaczymy, ile nam stat wpadnie na plus, jeszcze dodatkowo jest siedem milionów do wydania. I zaczął się w ogóle event halloweenowy, sześćdziesiąt osiem procent mam i tutaj na nim się nie skupiam, tylko jakoś to samo wpada z, z misji i co jest ważne przy tym, co można zaznaczyć podczas takiego eventu, misje z takimi właśnie skrzydełkami nietoperza odświeżają nam wszystkie misje. To można na tym się skupić, warto to powiedzieć, bo myślę, że nie każdy o tym wie. Po prostu jeżeli taką misję weźmiemy, no to we wszystkich strefach nam odświeża misję, co jest O P. Bardzo O P, ja przez ten czas sobie na zmyśle latam i kozackie misje się trafiają. <clears throat> Co dalej? Piramida szczęścia jest jakaś. Yy, można trafić towarzysza Rudiego, jakiegoś dzika, który ma umkę kwikwi. Nie pamiętam, co ona robiła, ale mniejsza o to, to na koniec sobie zakręcimy. Telefony alarmowe jeszcze są i tak dalej. Okej, mm, może przejdę najpierw do towarzyszy, bo Kiełas jest wyekspiony. On daje w ogóle fajną umkę ma, bo pozowanie na macho daje mi wzrost inteligencji, kondycji, intuicji oraz siły o szesnaście procent. Trochę stat z tego wpada, jak wtedy to liczyłem, to było jakoś osiemset mi stat dawał, no to teraz może z dziewięćset, dziewięćset pięćdziesiąt jakoś statystyk mi daje taka sama umka. Mamy Huberta. Hubert jest to pet z sezonu. Dlaczego go odebrałem? On gdzieś tutaj był do odebrania. O, jest towarzysz Hubert. Dlaczego go odebrałem? Powiem wam, że wyekspiłem Kiełasa i nie miałem co ekspić, więc wziąłem tego Huberta. Natomiast co jest zajebiste w tym Hubercie? Bo umka nie jest jakaś tam O P, natomiast trafiło mi się rozpieszczanie, co jest kozackie, bo do walk drużynowych mega się przyda i ja będę go sobie trzymać. Później będę musiał jakieś drugie rozpieszczanie znaleźć, żeby jakbym miał przerzucać jakąś umkę, no to żeby tej nie tracić, no nie? I jak jeszcze widzicie, kupiłem sobie diabełka, bo jest dzisiaj ostatni dzień na niego, tak w zasadzie. A już nie mogę go kupić, bo go kupiłem, ale dzisiaj jest ostatni dzień, także ja go dzisiaj czy wczoraj go kupiłem, dwunasty level ma i on ma zajebistą umkę, bo dwadzieścia siedem procent szans na dwa ataki pod rząd i to wielokrotnie podczas walki. Jest to na trzecim slocie, jest to pet na przyszłość, to znaczy ta umka, bo jeszcze na pierwszą to będę musiał coś tam zobaczyć. E, chyba sonar, nie sonar. Mm.
Z, z jakiegoś tam setu, czekajcie, z którego to setu jest sonar, może o, tego. I to jest towarzysz, jak on się nazywa, Robi. Towarzysz Robi, on ma umkę na pierwszym slocie i tam chyba dwadzieścia pięć procent szans na dodatkowego hita. I w momencie, gdy mamy na pierwszej umce i na ostatniej dwa ataki, no to jest grubo. Też Pao jest dobry, tylko na którym on ma... A, na poziom trzydziesty. No to ja w zasadzie tej pandy nie muszę kupować, ale też jest słodziutka, fajna. Gdzie tu jest ten cały Robi? O, jest Robi. dwadzieścia procent szans na oszołomienie swojego przeciwnika na jedną rundę i też wielokrotnie podczas walki. Jest właśnie to na poziom dziesiąty. Więc, więc zobaczymy, no, jak się nam umki ułożą i tak dalej. Wszystko jak to będzie wyglądać, no nie? Na start co? Może wydam po prostu te punkty umiejętności. Ja tutaj już dzisiaj mam wszystko zrobione, łącznie z pięćdziesięcioma atakami. A mamy godzinę dziewiętnastą, a to zrobiłem jakoś koło osiemnastej, także jest sztos. Więc tak, na początku wydamy sobie te punkty umiejętności, już tysiąc sześćset w podstawach, także ładnie to wygląda. Siły sto sześćdziesiąt jeden, już tak kiepściutko troszkę, ale no nic na to nie poradzę. Jak się chce brać te lepsze treny, no to niestety tak to wygląda. I tutaj po dziewięć statystyk sobie rozdam to, co zostanie. Następnie przejdziemy do odbierania po prostu nagród. Jeszcze ktoś mi mówił, jeszcze ktoś mi mówił, pytał mnie w zasadzie, jaki pet jest dobry. No to tutaj miał taką częściową odpowiedź w poprzednich dwóch minutach filmu. Natomiast na tych wszystkich petach ja sam się nie znam. Póki będę zbierać, może coś się tam zobaczę, to będę jakoś kombinować. Na pewno towarzysz, którego ma wojna, jest kozacki i tak, on ma umiejętności sonar. To jest właśnie z tego Robiego, co wam pokazywałem z, srebrn-, z setu Srebrnej Ligi. Pozowanie na macho to jest z Kiełasa. Tego peta mamy za sześćdziesiąt ukończonych, y, poziomów trybu hard. No jakoś na sto osiemdziesiątym levelu go dostajecie, bo na sto osiemdziesiątym levelu bijecie... Czekajcie, bo tu są trzy i trzy kolejne to będzie... Coś mi ta gra laguje, kurwa. O, to są trzy kolejne, więc jak zamkniecie ten tryb hard pierwszy, no to za to już w, w czynach dostajecie, dostajecie peta. I właśnie jest on, Jay się nazywa, czy jakoś tak. I to jest to pozowanie na macho. I trzecia umka, demoniczne złudzenie, to jest właśnie z tego diabełka, co ja kupiłem. I na pewno jest to O P, pecik. Też sorry dla jednego widza, bo napisa-, odpisałem mu na pytanie, kiedy będzie odcinek, odpisałem mu, że będzie w weekend, natomiast, y, jest w poniedziałek.
Ale mam nadzieję, że koleżka się nie gniewa. No to co, najpierw chyba odbieramy takie pierdoły, typu telefon alarmowy, super klej jakiś. Weźmiemy tego expa, dziesięć tysięcy, cztery i pół tysiąca, osiem i pół tysiąca za trzy zrobione, ok. Pamiętajcie, żeby zmienić sobie towarzysza, bo tak w zasadzie darmowy level wam wpada. Eventu nie odbieram. A, też co jest ważne, nie wiem, czy mówiłem w tym odcinku, mm, w tej próbie, bo już to nagrywam trzeci raz tak, tak swoją drogą, natomiast mam nadzieję, że już dociągnę do końca. Mm, ja nie odbieram tej nagrody z eventu, ponieważ, ponieważ za to mamy dziesięć punktów sezonowych i z racji, że już sezon nam się kończy, to ja odbiorę sobie go jutro. A, bo w ogóle też nie powiedziałem, udało mi się zdobyć tysiąc punktów. Co ponad tysiąc, co jest kurwa niemożliwe. Znaczy niemożliwe. Myślałem, że to będzie bardzo trudne, bo kiedyś jak wprowadzili te sezony, to było wyliczone na styk. Dosłownie na styk było, trzeba każdego dnia wszystko robić. A teraz, teraz ma się sporą nadwyżkę. To też przez to, że na początku serwera był event, który tak jak w tym przypadku dawał dziesięć punktów sezonowych. Natomiast się udało i to bez spiny, bo ja nie codziennie robiłem pięćdziesiąt ataków. Jeden dzień to w ogóle tam przespałem, co, co wam mówiłem. Także, także fajnie, nie? Dobra, przechodzimy do odbierania nagród. Modyfikacje i seta odbieram na końcu, ponieważ y, z tego expa, co ja tutaj mam, wbiję trzy levele. Także co, to możemy to, nie wiem co to jest, to jest chyba te wyposażenie w kryjówce. Natomiast później to sobie odbiorę, żeby lipy nie było. Tutaj mamy modyfikację, pelerynę, expa mamy, dwadzieścia siedem tysięcy expa, także odbieramy, jest diabełek, jest. Ok, no to co, nie będziemy tutaj przedłużać, tylko zabieramy się za odbieranie nagród. Z tego expa, co tutaj mam, trzy levele powinny mi wpaść, bo osiemdziesiąt pięć tysięcy expa trzeba mm, na level, więc jakoś liczyłem to jak po dziewięćdziesiąt koła. Mamy tytuł łowca zombie, dziękuję. Golda też odbieramy. Kolejny exp. I co, dwieście trzydziesty szósty level i ile teraz potrzebuję? O, jak widzicie, pecik leveluje, zmienił mu się wygląd. osiemdziesiąt sześć, no to będzie zapas, jak liczyłem to z dziewięćdziesięciu koła. Dobra, tutaj jeszcze exp nieodebrany, także odbieramy. Modyfikacji tego nie. Ja scrolla mam tu w ogóle popsutego, co mi troszkę ciąży. A to co to jest? A to może jest gadżet, co? Może to jest gadżet, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co tu dalej jeszcze. To sobie odbiorę. A, odbierz. Prawie milion golda, exp, zeronit, no to pójdzie w kupon. Prawie znów milion golda. Kolejny exp. Zeronit, ponad milion dwieście golda. Kolejny expik. Tu jeszcze pierdoły, pach, pach, pach. Co jeszcze tu zostało?
O, dziesięć punktów jeszcze. Ok, dwieście trzydziesty ósmy poziom. Pet na poziomie siedemnastym. Ok. Pet na poziomie osiemnastym. Tutaj mamy duży klejnot ulepszenia dla peta. Ja mógłbym dać temu Hubertowi, bo w zasadzie, bo w zasadzie powiem wam, że ja tutaj w depozycie mam jakby dwa te przedmioty, które mogę ten, mogę założyć, y, zrobić dziurę tak zwaną dla petów. Dopiero będę się skupiał, żeby dobrą dziurę wsadzić dla jakiegoś peta już takiego docelowego. Chociaż nie, na razie odłożę, może to dla tego mm, demona dam. Też powiem wam, żałuję, że jednak nie wykorzystałem tej energii z jak był podwójny X, ponieważ moim argumentem było to, że zostawię sobie tą energię, jak będą, e, jak będę miał większy level i będą większe monety, ale teraz tego żałuję, bo po pierwsze odbieram e, seta na dwieście trzydziestym ósmym levelu, jakbym miał dwieście pięćdziesiąty, już by mi ten levele słabiej leciały i na ten, ten set po prostu na dłużej by mi starczył. Więc to jeden taki minus i drugi w zasadzie, który mi przyszedł do głowy, oni już mają te dwieście pięćdziesiąt levele, lepiej lecą im te monety, także też nade mną robią przewagę w pewien sposób. Ale jeszcze wydamy sobie te punkty umiejętności, co tutaj zostały. tysiąc sześćset ponad, dobra. E, wydamy te takie ochłapy, żeby tu się nie błąkały. czternaście i pół miliona golda. Myślałem, że mniej z tego wpadnie, że no tak z dwóch dni uzbierałem sobie golda, czy z trzech nawet, już nie pamiętam, żeby te dziesięć milionów sobie zaliczyć przy okazji, ale nie wiedziałem, że aż będzie tyle. Dobra. Czy coś tu jeszcze mam? W czynach, w czynach, w czynach nic w zasadzie. Trochę przedmiotów jest, ale nie odbieram. Expa mimo wszystko też nie odbieram w ogóle z tego expa, mm, z tych czynów to też mam trzy levele, jak patrzyłem. Więc też najsik, więc mógłbym zrobić odebranie na-, seta na dwieście czterdziestym pierwszym poziomie, ale to może mi się kiedyś przyda, jak nie wiem, postanowię sobie wystartować w turnieju tygodniowym na expa, czy po prostu w szybkim wbijaniu, mm, levelo, w szybkim wbijaniu levela dla peta, takiego już, którego będę, wiecie, chciał mieć jak najszybciej. No dobra, to chyba bierzemy się po prostu za odbieranie secika, no bo nic więcej nam tu nie zostało. Golda wydamy sobie na koniec. Zobaczmy tylko, najpierw policzmy sumę statystyk, ile nam secik, yy, ile nam, czekajcie, może bez peta to policzę, jaką mamy aktualną sumę statystyk.
Tak, wam da, dam wam kalkulator teraz, już żebyście widzieli. Ja sobie na szybko policzę i zobaczymy, ile sam secik da mi statystyk. Później zobaczymy, ile statystyk kupimy za tego golda, co mamy. Ok, wyszło mi osiemnaście tysięcy pięćset prawie, tylko pamiętajmy, że bez peta. Bez peta, to trzeba liczyć później też bez peta. Mm, na razie sobie tego kiełasa założę. No i dobra, odbieramy, no bo tu nic w zasadzie więcej nie możemy zrobić. Ok, odbieramy modyfikację na buty. A, buty już odebrałem. Uuu. Zobaczymy, czy nam seta starczy tej. Bo chyba cztery części będę miał, niepotrzebnie to odbierałem. No ale dobra, odbieramy wszystko po kolei, tam nie walimy frana. Później zobaczymy, co mamy po prostu. O, rzutki. Okej, i to w złotej ramce, także miło. Mm. A tu w ogóle jakoś się przemieniam i o co tu chodzi, many? O co tu chodzi? To jest chyba gadżet. Nie, to broń. Okej. A rzutki to też dają mi bonus, czy nie? Co, wszystko odebrane? Wszyściutto? Zobaczmy jeszcze, żeby lipy nie było. No wygląda na to, że wszystko. O, patrzcie, tu się ukryło. To ja jeszcze sobie zmienię na diabełka tylko. I odbiorę sobie tego expa, co tutaj mam, i ten zeronit. Ten zeronit to chuj w niego. O, i opony. To ja ślepy jakiś jestem. Mam jakieś tu użyj? Chyba już nie. Tutaj już chyba nic nie ma. Już nic nie powinno być. Okej. osiemnasty level peta i zobaczmy, bo to wszystko jest w złotej ramce. To jest wszystko w złotej ramce. Dobra, na razie założymy kiełasa, żeby widzieć, jakie staty. No i co, przebieramy się po prostu. Maska, peleryna. Tutaj modyfikacja na pelerynę. Garniaczek, paseczek. No i butów nie mam. Ale dzisiaj trafiłem z zadań nadzwyczajnych złote buty. Zjebałem, bo wiecie, ja powróciłem do gry po jakimś czasie i po prostu tą pierwszą nagrodę jako buty sobie odebrałem. I zjebałem w taki sposób, ale no nic. To nic. Tutaj broń. To jest złota i to jest chyba... To jest gadżet, tak? To jest gadżet, okej. I teraz tak, modyfikacja to na to, to do peleryny, ale siły mamy, panowie, ja lubię wysoką siłę, osiemdziesiąt sześć plus. Mhm. To się zaraz zobaczymy, czy to daje mi bonus. Tak, daje mi bonus siedem procent inteligencji. To na paseczek, to na garniaczek.
To na gadżet. Ale staty dojebane, kurwa, a to na broń. Jo pierdolę, ale jestem kurwa pener w chuj. Pener w chuj, panowie. Ale dojebany, jeszcze jakiegoś dobrego peta. No nie wiem właśnie, czy mm, tą modyfikację zakładać, czy nie. Kurczę, tutaj mam plus trzy. Hmm. No nie wiem. Zadania nadzwyczajne zrobione mam. No dobra, nałożę. Tam, chociaż czekajcie, jak to mi balansuje statystyki. pięć siedemset. Dobra, założę. Niech będzie. Szkoda, że mm, tych butów nie mam, że odebrałem je na początku, ale to nic. No i staty wyglądają się gru-, no prezentują się grubo, także jeszcze kiełasa tylko zdejmijmy. I policzmy teraz statystyki, bo to też je-, będzie ciekawe. trzy, dwa, trzy, zero. No i suma to jest dwadzieścia i pół tysiąca. Minus osiemnaście, cztery, pięć, dziewięć to dwa tysiące statystyk za samego seta, nie? Za samego seta. E, także no wynik bardzo fajny, byłby jeszcze większy, gdyby nie, gdyby nie te buty. Co prawda też trzeba pamiętać, że bonus mi daje mm, te rzutki z bronią, bo one dają siedem procent inteligencji. Ale jeszcze to, zobaczymy jeszcze ile, ile statystyk mi da te wydanie hajsu. Tu było dwadzieścia tysięcy pięćset czterdzieści trzy. I okej. Wszystkie są porówno staty? Tak, wygląda na to, że tak. Także wydajemy sobie siano. dziesięć milionów wydanych w ciągu dnia. Tutaj też się zajebałem troszkę, e, no bo trzy statystyki intuicji w podstawie brakuje, nie jeżeli mam inteligencji. Ale to nic, jutro już sobie nadrobię. Albo w sumie nie, tego nie będę tak wydawać. To wszystko wydam sobie porówno, bo później się nie będę pamiętać, że, że płacę nierówno za staty. A ja lubię mieć podstawy równo, tysiąc siedemset. Co tu się odjebało, man? Co tu się odjebało? Dobra, chuj, wydam tak i jutro sobie po prostu to zbalansuję. Coś może jeszcze w kryjówce się odłożyło? No nie za wiele. Okej. I co? Teraz liczymy statystyki. Ponownie, ponownie policzmy statystyki.
dwadzieścia jeden tysięcy sto siedemdziesiąt sześć minus dwadzieścia tysięcy pięćset czterdzieści trzy. sześćset trzydzieści pięć statystyk za same wydanie czternastu milionów, także fajnie. Jeszcze pamiętajmy o tym, żeby peta sobie założyć. No i teraz, gdy on daje mi jeszcze, e, każdy bonus do, wiecie, do każdej podstawy, no to jest sztos, jest sztos. Także co, możemy iść kogoś sklepać i może zobaczmy w ogóle, jak teraz wyglądam na tle swojego rankingu. Plus dwa tysiące stat, ok. Plus dwa tysiące sześćset. No ładnie. Co prawda też ludzie teraz, y, zaczęli już odkładać siano, ja tego nie robię. Ja to nie wiem, kiedy będę robić, ale, ale cieszmy się tym, co jest, nie? Cieszmy się tym, jak to wygląda. Tak jak mówię, żałuję troszkę, że, mm, że dopiero, znaczy, że zachowałem tą energię z czynów, że nie użyłem jej wtedy, jak każdy używał, no bo po prostu teraz o-, tak bym odebrał ten secik na dwieście pięćdziesiątym levelu i, i bym był jeszcze większym sztosem, ale no co, ja wracam do gry. Znaczy powróciłem do gry, po prostu po dłuższym czasie wypadłem, że tak można powiedzieć, z formy i nie o wszystkim jakby, nie o wszystkie za i przeciw nie rozważyłem. No i co, to by było na tyle w tym odcinku. dziewięćdziesiąt tysięcy mam, można by było podrównać, ale to chyba jeszcze by mi ceny nie wyrównało. Dobra, jakoś sobie skombinuję, jak tu siano, to sobie podrównam i będzie git. E, dzisiaj jeszcze też jest łotr o dwudziestej, później jest o drugiej w nocy, ósma czterdzieści pięć, okej. Okej. A, jeszcze piramida szczęścia została. No, jakaś pelerynka mi wyleciała. Jakaś pelerynka mi wyleciała, bo tutaj też jest w ogóle mm, set cały, cały secik i towarzysz w dodatku, nie? Tylko że każde kręcenie to dziewięć opon. Ja też nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, czy to działa tak, że jak już to zdobyliśmy, to czy możemy to trafić ponownie? A, już wylosowano, więc chyba nie. Ej, to spoko, jeżeli już nie mamy szansy na powtórkę, no to w zasadzie pięć, trzy, no to dwanaście, czternaście. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Kolejny odcinek nie wiem kiedy będzie, może jakoś w tygodniu, jak będziemy dwieście pięćdziesiąt dobijać. Także co, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego.